Z pilotem z Toyoty Starlet na końcu mają tam swój kanał Motoway, przyjeżdżają na różne tory, sprawdzają, jak to wygląda. No i też w ostatniej chwili ogarnęli tą Toyotę Starlet, ale jest taka ładna, powiem wam, naprawdę. Dwa i pół chyba trzeba wyżygać za ten samochód. Nie wiem, skąd go mają, ale mają i tam, zobaczcie, jak ten dymek puszcza, przecież tam katalizatorek jeszcze jest. To są wariaci z Motoway. No dobra, czekamy tutaj, no czekamy. I jazda, poszły konie, zobaczcie, jak Lanos już pcha tego Civica. Nie wiem, kierowca zapomniał odpalić ten samochód. Jazda jest ostra, gdzie kocioł? Kocioł będzie, patrzcie. I Hyundai, mówiłem, napro... oj, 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 wyprowadził, mówiłem, że tutaj, ale grubo będzie. Dobra, ja stąd się odsuwam, odejdźcie trochę, bo naprawdę prędkość jest. Dobra. A gdzie jest Fiat Siena? Czy mi się przewidziało? A jest tam, <laughs> przepraszam. A co, on już w drzewach wylądował? On niezwyczajny, on bokiem lata B M ką. Tutaj Fiata Sienę wsiadł. Mateuszek. No i oj, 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 oj. Ojej, ależ był strzał, ale zobaczcie, jaki harpagan z Forda Fiesty. Patrzcie, patrzcie, co zrobił, co zrobił. Jak z dziećmi zagrał, jak z dziećmi. Ale powiem wam, że agresywnie bardzo jedzie, znaczy tak jak powinien. Oj, przyszła kryska na Matyska. I kto wygrywa? No nie wiem, na razie Fiat Siena jedzie, widzę, że to buja bokami, zobacz to. Pyk, pyk, przekładki, Tokio Drift, dawaj, odejdź trochę, bo... Oj, ostro jest, ostry przemiał. Ależ to jest właśnie to. Teraz się dzieje, teraz to mi się podoba. A nie to jakieś cmokanie. No Mateusz, daj nam ten bok, pokaż, jak ten Fiat śmiga. I Fiesta. Ale powiem wam, czekam na zemstę Hyundai'a. Hyundai ma oponę pod sobą z prawej strony, a Honda to wygląda, jakby się miała złożyć zaraz w, jakiś, w jakiegoś robota, nie? Tu się otwiera, tu coś się otwiera, tam wisi. No i Fiesta załatwi temat? Nie. Ojojoj. Mówiłem, agresywnie będzie z Hyundai'a. Pan Kołek szesnaście przywoził na belę. Dał nawet zniżkę. Ale myślałem, że kierowca Hyundai'a będzie jeszcze bardziej agresywnie jechał. A Mateusz w Fiacie Siena cały w strachu. Rudy sto dwa.
A tak galopowały na początku te samochody, co? Tak się rozpędzały, a teraz tak już coraz słabiej, coraz słabiej, światełko przygasa. Kto te opony ustawi? Ja pierdzielę. Ojoj. Ja wiedziałem, że tak, patrzcie, koła prawie w górze. Ale jakie lampy ma... O, teraz wyładniał ten Hyundai. Ale <laughs> odblokował się. Dobrze, co tu się dzieje, proszę państwa. Zaraz T V N przyjedzie nawet. No i co, zobaczcie. Długo nie trzeba było czekać, Ford Fiesta stoi, no. Ja bym się śmiał, jakby teraz kierowca właśnie drzwi otworzył. Znaczy ja bym się nie śmiał, w kajdankach bym wyszedł. Dobra, lecim dalej. Ojoj. Proszę bardzo.